To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Prawnicy stawiają na e-podpis. Ale cyfrowa rewolucja w sądach wciąż przed nami. Według badania przeprowadzonego dla KIR i ZBP, 30% ankietowanych używa kwalifikowanego podpisu elektronicznego, co według raportu Netbank daje blisko 7 milionów osób. Kwalifikowany podpis elektroniczny zyskuje status jednego z kluczowych narzędzi pracy w branży prawniczej. Według najnowszych danych z badania przeprowadzonego dla KIR i ZBP, korzysta z niego już 98% prawników w Polsce, z czego blisko 2/3 używa go regularnie, co najmniej kilka razy w tygodniu. To więcej niż w jakiejkolwiek innej grupie zawodowej. Cyfrowy podpis, kiedyś postrzegany jako biurokratyczna fanaberia, dziś staje się standardem w kancelariach, szczególnie tych, które chcą działać szybciej, taniej i bez papieru. Co istotne, aż 76% przedstawicieli zawodów prawniczych uważa, że w momencie pełnej cyfryzacji rejestrów i postępowań sądowych e-podpis będzie podstawowym narzędziem pracy. Na razie jednak wiele wskazuje na to, że transformacja cyfrowa w wymiarze sprawiedliwości nie nadąża za technologiczną gotowością rynku. Technologia wyprzedza instytucje. Kancelarie prawne wdrażają nowoczesne rozwiązania szybciej niż państwowe rejestry i sądy. Przykład: ponad połowa prawników używa e-podpisu do podpisywania umów, a niemal tyle samo do komunikacji z instytucjami publicznymi. Problem w tym, że część z tych instytucji nadal nie akceptuje dokumentów opatrzonych kwalifikowanym e-podpisem. Według badania KIR, aż 31% prawników natrafia na brak zgody ze strony klientów lub urzędów na w pełni elektroniczny obieg dokumentów. Kolejne 31% wskazuje na niski poziom świadomości wśród użytkowników końcowych. W praktyce oznacza to, że nawet jeśli kancelarie są gotowe działać całkowicie cyfrowo, wiele z ich działań musi i tak zostać papierowo zalegalizowanych. Ten rozdźwięk pomiędzy gotowością technologiczną a realiami prawnymi staje się jednym z głównych hamulców dalszej cyfryzacji usług prawniczych. Nie tylko wygoda, także ekologia i efektywność. Wśród największych zalet e-podpisu prawnicy wskazują oszczędność czasu 79% i wygodę 63%. To jednak tylko wierzchołek lodu. W erze ESG i presji na ograniczenie śladu węglowego, podpis elektroniczny pozwala zredukować zużycie papieru i energii, a także zmniejszyć fizyczną przestrzeń na archiwizację dokumentów. Co ważne, aż 66% respondentów wskazuje możliwość pełnego uzyskania usługi e-podpisu zdalnie, co w świecie pracy hybrydowej staje się normą, a nie przywilejem. Dla dużych organizacji prawniczych czy kancelarii obsługujących klientów korporacyjnych liczy się również możliwość masowego podpisywania dokumentów, nawet 20 jednocześnie, oraz intuicyjna obsługa. Tego typu funkcjonalności nie są już dziś nice to have, ale oczekiwanym standardem cyfrowej infrastruktury.
E-podpis jako wskaźnik cyfrowej dojrzałości. Rosnąca popularność e-podpisu w branży prawniczej to nie tylko dowód na przyspieszającą digitalizację, ale też swoisty test gotowości do głębszych zmian systemowych. Choć narzędzie jest już powszechnie znane i akceptowane w środowisku, jego skuteczność zależy od gotowości całego ekosystemu, klientów, urzędów, sądów i rejestrów. Warto zauważyć, że pomimo licznych kampanii edukacyjnych i inicjatyw promujących e-podpis, aż 1/3 prawników nadal dostrzega niski poziom świadomości jego możliwości i zastosowań. To sygnał, że sam dostęp do technologii nie wystarczy. Potrzebna jest również spójna strategia państwa w zakresie cyfryzacji usług publicznych, a zwłaszcza wymiaru sprawiedliwości. Co dalej? Dane pokazują jednoznacznie. Technologia jest gotowa, użytkownicy też. Teraz ruch po stronie administracji i regulatorów. Dopóki cyfrowy podpis nie będzie w pełni akceptowany przez wszystkie instytucje publiczne, jego potencjał pozostanie częściowo niewykorzystany. W perspektywie najbliższych lat e-podpis może stać się nie tylko narzędziem pracy prawników, ale też barometrem cyfrowej dojrzałości całego państwa. Jeśli sądy i urzędy nie przyspieszą transformacji, to rynek, jak zwykle, sam znajdzie drogę na skróty. Ale wtedy pytanie nie będzie już brzmiało, czy warto wdrożyć e-podpis, tylko czy administracja nadąży za własnym systemem prawnym?